Czy stwardnienie rozsiane może powodować zmiany osobowości? Czy faktycznie jest tak, że ktoś zdradza, podejmuje nieracjonalne decyzje, sięga po używki dlatego, że choruje na stwardnienie rozsiane? No bo w sumie byłoby to trochę logiczne. Jest mózg, w mózgu są ośrodki, które są odpowiedzialne za naszą osobowość. Stwardnienie rozsiane niszczy mózg w jakimś tam okresie, no więc można by się było tego spodziewać. Co mówi na ten temat nauka, z czym się spotkamy w publikacjach i jak to faktycznie może wyglądać? Zapraszam do oglądania. Cześć, tu Asia Dronka-Skrzypczak, witam Was na kanale O Choroba i dzisiaj chciałabym poruszyć dosyć ciekawy temat. Oczywiście poruszę go dosyć pobieżnie, bo temat ogólnie związany z osobowością, zachowaniem, tym jacy jesteśmy, kim jesteśmy, jest bardzo szeroki. Jednakże pojawiają się takie pytania, zwłaszcza po aferze o Antku Królikowskim, który swoje czasami, nazwijmy to nieracjonalne zachowanie i decyzje, podrzucił sobie do woreczka, a bo ja mam SM i to może właśnie powodować takie rozchwianie i nagłe zmiany. Czy taka jest prawda? No z jednej strony musimy sobie powiedzieć tak. To znaczy faktycznie, no bo stwardnienie rozsiane, skoro uniszczy ośrodkowy układ nerwowy, no to oddziałuje, może oddziaływać też za te części, za połączenia między tymi częściami, które odpowiadają właśnie za naszą decyzyjność, za nasz nastrój, za to, w jaki sposób hamujemy jakieś swoje impulsy. I taka jest prawda. W literaturze nawet można spotkać się, tylko to jest zwykle dosyć stara literatura, to jest dosyć ciekawe.
Ja w tym miejscu chciałabym zwrócić uwagę, że ma to ogromne znaczenie, jak datowane są, czyli jak stare są publikacje naukowe. Dlatego, że bardzo często mamy do czynienia z tym, że w nowszych publikacjach duplikowane są przez bibliografię dane ze starszych publikacji. Jak dochodzimy do źródła, ja tak sobie na przykład zrobiłam, to wychodzi na to, że te informacje na przykład na temat tego, że osoby z SM-em mają problemy psychiczne, że występuje często na przykład choroba afektywna dwubiegunowa u prawie 5-6% pacjentów, są mocno nieaktualne. Bo chociażby dlatego, że to może brzmieć przerażająco, że o matko, 5-6% pacjentów z SM-em może mieć objawy jakieś ze spektrum choroby afektywnej dwubiegunowej, po czym jak czytamy sobie świeże dane populacyjne, to okazuje się, że całkowicie w populacji, czyli nie tylko wśród pacjentów, takie objawy może wykazywać do 10%, a nawet czasami więcej osób, więc w tym momencie to oznacza, że osoby z SM-em wcale nie są narażone częściej na występowanie jakichś objawów ze spektrum choroby afektywnej dwubiegunowej.
Pamiętajmy też, że jeżeli duplikujemy wyniki badań, jeżeli chodzi o te starsze badania, to to są czasy, kiedy też na SM nie było leków, wiele osób się nie leczyło, postęp choroby był często szybszy, szybciej na przykład występowała atrofia mózgu, zaburzenia funkcji poznawczych. I jeżeli potem, nawet we współczesnej publikacji, kopiujemy takie dane, na przykład spotkałam się z publikacją na temat zdolności do prowadzenia pojazdów, że osoby z SM-em w związku właśnie z występującymi tymi wszystkimi zaburzeniami nie mogą prowadzić samochodów, to jest to naprawdę bardzo krzywdzące.
Z informacjami w ogóle nawet, że SM to jest nawet podstawa, uwaga, to było w prawie kanonicznym gdzieś, do unieważnienia małżeństwa, no bo tutaj właśnie takie osoby mogą być niestabilne psychicznie i podejmować decyzje nieracjonalne. Dobrze, że nie mam ślubu kościelnego, więc mój mąż się tak łatwo nie wywinie. W każdym razie, czy to jest tak jakby oparte na faktach i na tym, co można obserwować? Otóż nic dziwnego, że takie postawienie sprawy albo przeczytanie czegoś takiego może wzbudzać bunt. U mnie na przykład rzeczywiście wzbudziło, no bo czy faktycznie podejmuję decyzje, które są nieracjonalne, bo mam stwardnienie rozsiane? Oczywiście można z naukowego punktu widzenia zauważyć, że faktycznie, jeżeli chodzi o mózg, to jest bardzo uproszczone, co teraz powiem, ale żeby było, to za nasze takie hamowanie, za naszą racjonalną część tego myślenia, tak naprawdę można powiedzieć trochę, że naszą taką świadomą osobowość odpowiedzialne są przede wszystkim płaty czołowe i części tutaj właśnie kory, które są z tym związane. I mamy na to przykłady w nauce dosyć takie spektakularne, kiedy to uszkodzenie tych płatów czołowych właśnie sprawiło, że osoby stały się rozhamowane, impulsywne, czasami wulgarne, podejmowały nieracjonalne decyzje. I tutaj no, faktycznie mamy nawet takie coś jak zespół czołowo-skroniowy, który też, kiedy jest uszkodzony ten obszar, objawia się właśnie takimi zmianami osobowościowymi. Dlatego może się zdarzyć, że u osoby ze stwardnieniem rozsianym w jakiś sposób uszkodzeniu ulegają albo te drogi łączące właśnie i te obszary odpowiedzialne za tą osobowość. Natomiast to nie jest tak w żadnym razie, że jakby cała część tego mózgu jest w jakiś sposób zjadana, czy że nie wiem, tak jakbyśmy sobie to wyobrażali, że to po prostu przez to, że uszkadzana jest ta mielina i te drogi nerwowe, to nagle wszystko siada. To nie jest też tak, że ta atrofia mózgowa, czyli to kurczenie się tej kory mózgowej powoduje, że nagle stajemy się zupełnie kimś innym. Dlatego może to w jakimś stopniu faktycznie wpłynąć na zachowanie, natomiast objawy takie osobowościowe, zmiany osobowości nie są objawami charakterystycznymi dla stwardnienia rozsianego.
Dużo bardziej objawami charakterystycznymi są zaburzenia funkcji poznawczych, czyli właśnie różnego rodzaju zapamiętywania, kojarzenia faktów itd. Dlatego jeżeli obserwujemy powiedzmy u siebie jakieś zmiany w osobowości, no albo nam się wydaje, że staliśmy się bardziej impulsywni, poddenerwowani, nie wiem, złe podejmujemy decyzje, to zanim wrzuciłabym to, a to pewnie przez stwardnienie rozsiane, to jednak wzięłabym pod uwagę inne rzeczy. Bo pamiętajcie, że jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, która w przypadku stwardnienia rozsianego i w ogóle każdej choroby przewlekłej, czy to tej, która atakuje ośrodkowy układ nerwowy, czy nie, musi być brana pod uwagę. W stwardnieniu rozsianym istnieje zwiększone ryzyko występowania różnych chorób, takich jak na przykład depresja, albo różnego rodzaju zaburzeń zachowania wynikających nie tyle z uszkodzenia części mózgu odpowiedzialnych za tą właśnie racjonalną, osobowościową część, ale z tego, że choroba jest po prostu przewlekłym stresorem. I w związku z tym, że pojawia się przewlekły stresor, mogą pojawiać się zaburzenia lękowe, jakiegoś rodzaju zaburzenia depresyjne, może pojawiać się też większe zmęczenie, większa drażliwość przez to. To wszystko może sprawić, że po prostu my zaczynamy się w jakiś sposób zmieniać i nie zmieniać w taki sposób jakby korzystny. Czyli osoby nam mówią, a stałeś się taki, stałaś się taka, wszystko cię denerwuje, w ogóle co ty zrobiłeś, co to za głupie decyzje zostały podjęte i tak dalej, i tak dalej. I tutaj warto się przyjrzeć tak naprawdę z psychologiem, albo z psychoterapeutą, albo z psychiatrą, czy ta zmiana zachowania nie ma swojego źródła w tym, że po prostu w jakiś sposób choroba nas obciąża, nie radzimy sobie z innymi rzeczami. No i teraz znowu jakby odejmując już w ogóle całą chorobę, jest dużo ludzi, którzy nie mają stwardnienia rozsianego, nie mają uszkodzonych tych struktur czołowych i tak dalej, czyli tych właśnie odpowiedzialnych za tą osobowość naszą, powiedzmy, to jest mówię bardzo uproszczone, ale i nadal borykają się z tym, że w pewnym momencie właśnie coś idzie nie tak, coś zaczynają zachowywać się inaczej, czuć się inaczej, podejmować nieracjonalne decyzje i czy w tym momencie możemy, nie wiem, podrzucić, że skoro ja zaczynam zdradzać partnera, mężu nie zdradzam cię jakby co, ale czy skoro ja zaczynam zdradzać partnera, czy coś jest ze mną nie w porządku, czy po prostu no, zdradzam partnera, bo tak wyszło, bo się pojawiły jakieś rzeczy w związku, bo uległam jakiemuś zakochaniu czy instynktom, tak? Jeżeli podejmuję nieprawidłowe decyzje wynikające z inwestycji, czy one wynikają z choroby stwardnienia rozsianego, czy z tego, że może po prostu nie znam się na inwestycjach. A być może ostatnio miałam jakiś kryzys psychiczny, trudniejszy okres i faktycznie stałam się bardziej impulsywna, bardziej nerwowa, moja wytrzymałość się zmniejszyła. Czy uważam za etyczne to, żeby chociażby w tym Kodeksie kanonicznym tam uznawać, że w przypadku stwardnienia <laughs> rozsianego to jest powód do nieunieważnienia małżeństwa. Absolutnie nie. Dlatego, że nie ma wystarczających dowodów na to i nie ma tych dowodów przeprowadzonych w ten sposób, że osoby ze stwardnieniem rozsianym są bardziej impulsywne i podejmują złe decyzje, ale to wynika czysto z tego powodu, że mają stwardnienie rozsiane i te uszkodzone te ośrodki w mózgu, a nie na przykład z tego, że ta choroba powoduje u nich stres czy napięcie, albo z tego, że po prostu w życiu się różne rzeczy dzieją i oni sobie z tym nie radzą. Naprawdę przestrzegam przed wrzucaniem do worka SM-u każdego możliwego objawu, tak jak zaburzeń nawet funkcji poznawczych, czy bólu, czy różnego rodzaju napięć, bo możemy się na tym srogo, srogo przejechać, nie? A poza tym to też nie dziwię się, że ta cała historia z Antkiem Królikowskim wzbudziła takie kontrowersje i bunt, bo tak naprawdę jak sobie myślę, że miałabym być traktowana jako osoba niestabilna emocjonalnie, albo nie nadająca się do pracy, albo do zawarcia małżeństwa dlatego, że choruję, no to nic dziwnego, że bardzo dużo osób jakby zareagowało tutaj bardzo agresywnie, bardzo negatywnie i wcale się nie dziwię. Podsumowując, tak, stwardnienie rozsiane może sprawić, że w różny sposób wpływa to na naszą osobowość i charakter, ale nie jest to objaw typowy, nie jest to objaw częsty i najczęściej tak naprawdę nie wynika to jakby z przebiegu choroby odnośnie neurodegeneracji, tylko z tych wszystkich pozostałych czynników towarzyszących, z którymi zresztą można sobie poradzić lekami, terapią i zmianą stylu życia. Więc tutaj miejcie to na uwadze i nie przejmujcie się, jeżeli ktoś Wam powie, że nie wiem, głupiejecie albo że się staliście jacyś tacy nerwowi i inni, dlatego że pojawiła się ta choroba. Jakie macie zdanie na ten temat? Ja wiem, że to jest temat trudny i tak jak mówię, przedstawiałam go dość skrócony, ale powiedzcie, jak Wy to czujecie, czy uważacie, że faktycznie zmieniła się Wasza osobowość po tym, jak zachorowaliście? Czy uważacie, że na to wpłynął faktycznie SM, czy może sam fakt, że jest to jakaś diagnoza, tak, że jest to trudne? Zapraszam do komentowania i zadawania pytań. Do usłyszenia.